Cześć, witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w pierwszym vlogmasie na tym kanale w tym roku. 1 grudzień to oznacza vlogmasy. Mam nadzieję, że będziemy wspólnie odliczać do świąt 24 filmy. Mam nadzieję, że uda nam się wszystkie zrealizować. Przygotowałyśmy razem z Kasią to piękne stanowisko i zobaczcie, jak to wszystko wyglądało. Pierwsze przygotowania do nagrywania vlogmasów, robienie scenerii. Pod vlogmaski, pod nagrywanie kalendarzy. Kasia rozplątała to wszystko, a ja rozplątałam od tamten pierwszy. <laughs> No, a Kasia już jest na tym etapie, także fajnie.
Trzeba to tylko dopracować.
Może ja po prostu wyciągnę świąteczne ozdoby. I stół przygotuję, obrus zmienię, czerwony dam.
Dobrze. On się rozwija.
<laughs> Zobaczcie, jaki piękny klimat. Z choineczką. Teraz nikt nie będzie mógł jeść na tym obrusie. Trzeba będzie go odsuwać, żeby nikt go nie poplamił przez całe święta.
To będziemy po prostu kłaść.
Będziemy ten ręcznik papierowy dawać dla Kuby, bo to Kuba jest największą świnką.
Mamy jeszcze taki.
<laughs> Jezu, spokojnie. Jak pięknie. Klimatycznie zgaszę światło. O, ale zarąbiście!
To było jedyne miejsce na to.
No, ale odbija trochę od szyby. Boże, a to musi tak migać?
Nie musi.
Czekaj, musimy zmienić tryb.
Ja już mi dzień dobrze zrobiłam.
<laughs> Musimy zmienić tryb.
Jeszcze ten zapach tych kwiatów.
O, mi się podoba. O, teraz jest lepiej. Czy one też migają? Też trochę migają. Kurde, ale odbijają, wiesz, trochę od szyby.
Teraz to już nic nie zrobisz. Może jak będzie półmrok, to będzie inaczej.
No nie wiem.
Nie, ja już tego nie zdejmuję.
<laughs> No nic, no, trudno. Girlanda ma. Dodałam jeszcze jedną rzecz, świecące lampki na stół. Ej, no będzie spoko, chyba można nagrywać vlogmasy. 2, 1, możesz zobaczyć.
Wow! Czuję święta. Jest klimat świąt.
O!
Fajnie jest.
Już nie chlej tej wody, bo siorbiesz strasznie. Mogliście zobaczyć całą realizację tutaj tego mojego studia. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Kasia bardzo, bardzo, ale to bardzo mi pomogła. Jestem jej mega wdzięczna, bo zrobiła to po prostu wyśmienicie. Jak ja odplątywałam jedną tą no, tą tutaj listewkę, to Kasia uporała się ze wszystkimi, także <laughs> ma talent dziewczyna. Cóż, mamy kalendarze, słuchajcie, mamy kalendarz doktora Horsa, końskiej cukierenki, aż dwa, mamy kalendarz od Locate oraz mamy kalendarz psi, żeby też Esme troszkę umilić ten czas, oraz niezastąpiony doktor Horse przygotował również mi 24 prezenciki i jestem mega ciekawa, co w tym roku od nich właśnie dostanę. Także zabieramy się za kalendarze, a później przejdziemy sobie jeszcze do dalszej części filmu, bo mam dla Was niespodziankę. Nagrałam też taki film z pierwszej nocy koników, jak były u nas, także mam nadzieję, że Wam się spodoba. Ja już tak naprawdę nie wiem, co tam nagrywałam, pewnie przy montażu się okaże, ale dobra, na razie zacznijmy sobie od kalendarzy. Mamy końską cukierenkę. W tym roku jest zupełnie inna szata graficzna, że tak powiem, tego kalendarza. Tutaj mam kalendarz z lukrowanymi ciasteczkami. Prezentuje się on w ten sposób, jest przepiękna, szkoda mi go otwierać, ale dobra, szukam sobie jedyneczki. Otwieramy okienko numer 1. O nie, nie mogę tymi długimi paznokciami moimi. O, ale poniszczę, tak mi szkoda. Okej. I w jedyneczce mamy takie oto ciasteczko kwadratowe. Jest to w ogóle chyba część bałwanka z szalikiem. Myślę, że Pokiemu na pewno zasmakuje. A Wentylkowi dedykujemy ten kalendarz, czyli z ciasteczkami naturalnymi. Sprawdźmy, co tutaj się kryje. Z tym się uporam później. Nie będę już tutaj się męczyć z tą kokardką, bo jest przywiązana na supełek niestety, ale gdzie jest jedynka? Pod tą kokardą, no ale dobra, nie przejmujmy się, otwierajmy. Jezu, ja chyba muszę sobie jakiś nożyk tu załatwić. Otwieramy i mamy ziołowe ciasteczko, o, w kształcie choineczki. Otwórzmy może sobie teraz pieskowy kalendarz. Ja go w ogóle wyhaczyłam w Action. Nie miałam nigdy pieskowego kalendarza, także sprawdźmy, jakie będą smakołyki w ogóle dla piesków. Otwieramy. Uuu, i mamy tutaj nie jedno ciasteczko, a kilka. Jest ich dokładnie 5. Tak, 5 ciasteczek w kształcie gwiazdek.
Esmusia, proszę bardzo, gwiazdka dla ciebie. <laughs> Idziesz sobie tak? <laughs> Zjeść ją w spokoju.
Kolejny kalendarz od Locate, czyli coś dla mnie i do mojej pielęgnacji. On jest w ogóle ekstra, bo zobaczcie, jak jest on rozsuwany. I zobaczcie, jaki jest wielki teraz. Uwaga, otwieramy.
Duże okienko i uwaga, co my tu mamy? Chyba krem do rąk. Tak, jest to krem do rąk o zapachu chyba orchidei. Tak, orchidee. Otwórzmy sobie teraz kalendarz od Horstaka. Otwieramy i mamy tutaj, słuchajcie, pasta do smarowania różnych drewnianych elementów, bo jak wiecie, Honda trochę mi zjada niestety wiaty, więc będziemy mogli właśnie tym kremem posmarować. Kurde, nie wiem, czy coś czuję w ogóle. No ale może jak się go ruszy, tą konsystencję całą, to będzie inaczej. Na pewno weźmiemy na pędzelek i posmarujemy, żeby nie obżerała nam wiat. I zobaczymy, jak ten produkt się zachowa. I największy kalendarz na dziś, czyli kalendarz od doktora Horsa. Kurczę, mimo że stół jest dość spory, to mam tutaj dość mało miejsca. Także, o Jezu, muszę go w ogóle otworzyć, bo on się otwiera jak książka. Muszę sobie tu zrobić miejsce trochę. Uwaga, otwieram. Jezu, on jest ogromny. Jezu, zaraz tu coś poniszczę. Dobra. Otworzyłam. <laughs> I jest okienko numer 1, także otwieramy. I uwaga, mamy tutaj pastę Goodbye. Jest to preparat na grudy, także idealnie na tą pogodę taką jesienno-zimową się przyda. Zrobiłam tu dość spory bałagan, więc szybko to posprzątam, a Wy zobaczcie, jak to było pierwszego dnia, jak koniki już były u nas i jak musiałam je rano też karmić.
Jesteśmy po pierwszej nocy. O, Honda leży. Zobaczcie. Ojeju. Honda leży, tam idzie wentylek. Ruda tutaj sobie stoi, a gdzie pokerek? Tak więc wracając, jesteśmy po pierwszej nocy. O, widzę pokera, za krzakami się chowa. No i co? Koniki żyją z tego, co widzę. Honda już odpoczywa, leży. Także przeżyliśmy. Jej! Idę je karmić. Wracam. O, Honda się tarza. Wracam. O, właśnie pokażę Wam, jak urządziłyśmy się wczoraj jeszcze z Julą.
Bo wczoraj to było takie, wiecie, wszystko emocjonujące, chaotyczne, bardzo wszyscy się cieszyli i nie dowierzaliśmy, że udało nam się to zrobić. Także dużo rzeczy nie powiedziałam, nie pokazałam, ale myślę, że to sobie będziemy po prostu w trakcie pokazywać już, wiecie, jak tu zamieszkamy i co planujemy i w ogóle. No i tak tutaj poukładałyśmy na razie nasze pasze. Ja dokupiłam jeszcze dwa pojemniki, więc tak to się tutaj prezentuje. Myślę, że jest git, git. Na razie jest git. Chodźcie, chodźcie. Na śniadanko. <laughs> Cześć. <laughs> Hejka, hejka. Honda już pierwsza do żarcia, ty to tak. Ach. Tak, tutaj mam dla ciebie, proszę. O, jest tutaj dla Rudej. Proszę. O Boże, Ruda! <gasps> Matka cię zabije. O matko święta. <laughs> Zabiję cię. Cześć, koniki moje kochane. <laughs> Dobra, proszę bardzo, tak. Tu poker, łajdaku. Tutaj pokerek. Tutaj wentylek. Zajadają koniki. Fajnie. <laughs> Śniadanko jedzone. Pij, pij, mój czarnuszku kochany. <laughs> Wentylek, proszę bardzo, ciasteczko od końskiej cukierenki. Na poprawę humoru. No tak, mój czarny. Czarny misio mój. <laughs> Nie mam więcej. <laughs> O, kot Paker idzie. W ogóle zapomniałam wam powiedzieć, bo przy wczorajszym pakowaniu i we wszystkim bardzo, ale to bardzo pomogły właśnie nam ciasteczka z końskiej cukierenki. Proszę, proszę wam coś. <laughs> Bez nich byłoby ciężko załadować konie, a z racji tego, że konie naprawdę je uwielbiają, mają dobry, super naturalny skład, to konie naprawdę je uwielbiają. Wiecie, nie ma takich niepotrzebnych wypełniaczy, zapychania mąką. Także jeżeli szukacie dobrych ciasteczek na rynku, to właśnie końska cukierenka. No i pamiętajcie, że z kodem Mizerka 10% taniej. Ale poza tym naprawdę wczoraj te ciasteczka dla nas były zbawienne, bo konie ładowały się praktycznie od tak. Jedynie ten gamon miał mały problem, ale poza tym reszta na smakołyka bardzo chętnie wchodziła. Kot Paker i konie.
Ej, kot Paker chyba zamienia się w konia. Razem z nimi je trawę. Boże. Pakerku, co oni ci zrobili? <laughs> Ty jesteś kotkiem, nie pieskiem. Znaczy, <laughs> nie konikiem. Boże. <laughs> O! Pan Wentyl lubi wiatę? <laughs> A kto to już tutaj zamieszkał? Koń Wentyl? W wiacie? Tak. Zamieszkał koń Wentyl? W wiacie? O, jeszcze nasrał, ekstra. Oj, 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 ale ta trawka dała. Bieguneczka lekka jest, co? Ale to przez to, że pewnie mocno wodnista. Tak, mocno wodnista. Moja Honda? Tak? Super kucyk? Jak tam noc ci minęła? Dobrze? No to się cieszę, no cześć. Siema. Siema, siema. No jakby takie to pożyją, nie? Nie zdążyłam Esme nagrać, jak leżała z takimi uszami. Esme! Co ty robisz? Jakby... Halo! <laughs> Posprzątałam moje vlogmasowe stanowisko i dzisiaj już też to by było na tyle. Żegnam się z Wami. Muszę na nowo mieć wprawę w nagrywanie vlogmasów, bo trochę z tego wypadłam. Jak mogliście zobaczyć, Rudej, mojej Rudej, czyli Wagi, na filmiku jeszcze nie było, ponieważ przywieźliśmy ją właśnie tego dnia, dopiero wieczorkiem, więc no akurat jej rano nie było, kiedy to nagrywałam. Ale Rudzia już jest z nami, jest wszystko w porządku, bardzo dobrze dogaduje się w stadzie i myślę, że już jakieś kontakty złapała. Dodatkowo jest u nas też w pensjonacie jedna karaklacz, z którą złapała bardzo dobry kontakt i się przyjaźnią, że tak powiem. Jest to 2,5-letnia kobyłka, więc mniej więcej ma koleżankę w swoim wieku i może sobie spokojnie dorastać. Widzimy się jutro w kolejnym vlogmasie. Trzymajcie się, buziaki, cześć i pa!